Cześć, dzień dobry. Dawno mnie tutaj nie było i pewnie w najbliższych kilku filmach będę właśnie w ten sposób się z Wami witać, bo trochę mi głupio, trochę żałuję, a trochę nie, bo w tym czasie bardzo dużo się zmieniło, między innymi zostałam żoną i to jest główny powód mojej nieobecności, bo w ostatnim czasie działo się po prostu bardzo dużo w moim życiu i główną zmianą było właśnie to, że wyszłam za mąż, szykowałam swój ślub, swoje wesele, no i jestem tydzień po. I pomyślałam sobie, że właśnie przerwę tą ciszę na kanale, wykorzystam moment, w którym w końcu mogę odetchnąć i w końcu mam troszkę więcej czasu dla siebie, dla swoich myśli, dla swoich potrzeb i się z Wami przywitam właśnie tym filmem. I tym filmem też rozpocznę serię filmów, które nagrywałam przez cały rok moich ślubnych przygotowań. Jest to pewien sposób powiedzenia przepraszam za moją nieobecność, ale też niespodzianka dla Was, niespodzianka, którą właśnie szykowałam przez rok. I pewnie teraz myślicie sobie, wyobrażacie sobie pewnie ogromną produkcję filmową w stylu Desi Perkins i jej filmów, vlogów o macierzyństwie, o zachodzeniu w ciążę. Natomiast no nie, <laughs> ja zrobiłam serię vlogów ślubnych na miarę moich możliwości, na miarę mojego czasu i mojego sprzętu, którym dysponuję, ale będą to vlogi bardzo prawdziwe. Vlogi, które nagrywałam w momentach, kiedy faktycznie miałam na to czas, a nie tylko dlatego, że musiałam nagrać vloga. Zresztą znacie mnie, wiecie jak jest i wiecie, jakie mam podejście do nagrywania tutaj na YouTubie i tutaj się nic nie zmienia. Być może zastanawiacie się, dlaczego dopiero teraz, po ślubie, będę publikować vlogi, jaki był sens nagrywania filmów przez cały rok tylko po to, żeby opublikować je w kilka tygodni. Otóż słuchajcie, zastanawiałam się nad tym, jak to zrobić, czy w ogóle to robić, bo szczerze mówiąc nigdy nie wyobrażałam sobie, że będę tą panną młodą, która będzie chciała wszystko uwiecznić dla innych, bo to, że dla siebie to oczywiste, ale taka pamiątka dla mnie to jedno, a film, który być może przyniesie Wam trochę dobrego, być może Wam pomoże, podpowie przygotować się do własnych ślubów, wesel, do tego wielkiego dnia, to drugie. I mam nadzieję, że właśnie taką wartość wyciągniecie z tych filmów. Nie chciałam ich publikować wcześniej z przyczyn oczywistych. Nie chciałam, żeby ktoś ingerował w moje decyzje, ktoś wpływał na nie, nawet podświadomie. Chciałam, żeby wszystko wyglądało dokładnie tak, jak sobie zaplanowałam, żeby moje decyzje były moimi decyzjami i oczywiście Karola, a nie decyzjami, na które miał wpływ jakiś komentarz w sieci, jakaś wiadomość. A dzięki temu, że wszystko to utrzymane było w sposób naturalny, w tajemnicy, no bo moją prywatność zwykle zatrzymuję dla siebie, To właśnie zaoszczędziłam sobie tych nerwów, stresu i niepotrzebnych negatywnych emocji, których mogę się spodziewać, bo w momentach, w których twórcy dzielą się swoją prywatnością w sieci, bardzo często pojawiają się osoby, które wcale nie są ich obserwatorami, tylko również osoby, które po prostu z ciekawości oglądają takie filmy, być może szukają właśnie czegoś dla siebie, jakiejś podpowiedzi, ale wiadomo, że nie zawsze po prostu znają nas twórców i łatwiej im zostawić jakiś niepochlebny, negatywny komentarz, który bardzo często może po prostu taką pannę młodą <laughs> po prostu zdołować. I takie sytuacje widziałam w przypadku moich znajomych z sieci. O takich sytuacjach słyszałam i sama chciałam ich uniknąć i mam nadzieję, że właśnie ta forma mi w tym pomoże i mi to umożliwi. Mam nadzieję, że te vlogi Wam się spodobają, bo przyznam szczerze, że sama bardzo żałuję, że już jest po wszystkim i myślałam, że ten dzień będzie genialny, ale nie sądziłam, że aż tak, bo ja naprawdę bardzo dobrze czułam się w roli panny młodej i ja mogłabym być panną młodą codziennie. Dla mnie był to dzień idealny od A do Z, chociaż nie wszystko szło zgodnie z naszym planem i po naszej myśli. Natomiast ja byłam w siódmym niebie. Czułam się rewelacyjnie i aż nie jestem w stanie w to uwierzyć, bo bardzo często nawet od moich jakichś tam znajomych, u których byłam na ślubach i weselach, słyszałam, że jest to czas pełen nerwów, stresu, negatywnych emocji i oczywiście to był stresujący czas, szczególnie teraz w dobie koronawirusa tego stresu było dużo, bo nie wiedzieliśmy, czy nasze wesele się odbędzie, jak będzie wyglądało, czy będzie możliwe w ogóle zaproszenie takiej ilości gości, jaką wymarzyliśmy, a było ich tak niewiele. Natomiast nie wiedzieliśmy, jak to będzie wyglądać, jak potem mamy rozwiązać kwestie finansowe, jeżeli chodzi o rozliczenie zaliczek, zadatków, które już wpłaciliśmy, czy odzyskamy pieniądze, jeżeli wesele miałoby się nie odbyć. Także tych pytań było bardzo dużo, natomiast siłą rzeczy wszystko wyszło po naszej myśli i bardzo się z tego powodu cieszę i właśnie szkoda, że już jest po wszystkim. I teraz, kiedy już jestem po tym wielkim dniu i mam czas na oddech, obejrzałam sobie te vlogi, które nagrywałam w lipcu zeszłego roku i przyznam szczerze, że jestem pod wrażeniem, bo naprawdę niewiele zmieniło się w mojej głowie z tego nastawienia, które miałam na początku, z tego spokoju, który miałam w sobie, ale też ekscytacji. Ta ekscytacja wręcz do mnie wróciła w dniu wesela, kiedy myślałam, że będzie tego stresu dużo, a tak naprawdę po prostu bawiłam się genialnie i teraz z czystym sumieniem, z ręką na sercu mogę powiedzieć wszystkim przyszłym pannom młodym, że to naprawdę jest najlepszy dzień waszego życia, że będziecie bawić się najlepiej na świecie i to będzie naprawdę niezapomniana impreza dla was. I cieszę się, bo wśród moich znajomych mam przyszłe panny młode i moje słowa, mój uśmiech na twarzy przez cały ten dzień, moje szczęście im też się udzieliło, uspokoiło ich, wiecie, kołaczące serca, że to naprawdę jest fajny dzień i że nie ma czym się stresować.
I wiadomo, że organizm podpowiada swoje i o stresie też nagrałam już film, więc on się pojawi pewnie niedługo na moim kanale i tam posłuchacie o tym więcej, bo podświadomość robi swoje i chociaż Wy się nie stresujecie i jest wszystko ok, to mnie też ten stres dopadł na jeden dzień przed ślubem, przed weselem i faktycznie czułam wtedy, że irytuje mnie po prostu wszystko i nic nie idzie po mojej myśli, chociaż wszystko było ok, już wszystko było gotowe i ja mogłam po prostu pójść z czystą głową, z czystym sumieniem spać i obudzić się następnego ranka, ale siedziałam i jeszcze zastanawiałam się, co jeszcze, co jeszcze, o czym zapomniałam, co jeszcze muszę zrobić, a w ogóle nie było takiej potrzeby, ale tak jak mówię, taki dzień musiał widocznie nadejść, bo po roku ślubnych przygotowań z odrobiną stresu, no po prostu te emocje gdzieś tam musiały mieć swoje ujście, trzeba było dać upust tym emocjom. Natomiast już piątek właśnie, czyli dzień naszego wesela, 17 lipca, bo tego nie powiedziałam, godzina 17, to już był ten czas, kiedy naprawdę wchodziliśmy z Karolem pewni tego, co ma się dziać i z naprawdę dużym uśmiechem na twarzy i naprawdę miło wspominam ten czas i cieszę się, że będę właśnie mogła Was w tej przygodzie gościć. Oczywiście jako takie właśnie wspominki, a nie na bieżąco, ale to już wyjaśniłam, ale i tak mam nadzieję, że te filmy Wam się spodobają. Widzę Wasze zaangażowanie w ogóle na Instagramie, kiedy zaczęłam wrzucać Wam nasze ślubne zdjęcia. Tylu wiadomości, ile dostałam od Was, nie dostałam bardzo dawno, chyba nawet nigdy, bo dosłownie wiadomości spływały mi minuta po minucie nowe. Nie na wszystkie zdążyłam jeszcze nawet odpowiedzieć, chociaż bardzo się staram. W Q&A ślubnym, które zorganizowałam na Instagramie, no, wzięłyście udział naprawdę licznie i też nie na wszystkie wiadomości udało mi się odpowiedzieć. I jeszcze przede mną temat wieczoru panieńskiego i temat naszych poprawin. Dodatkowo widzę, że macie pytania o prezenty dla gości, o nasze prezenty, co dostaliśmy, co chcieliśmy dostać, jak rozwiązaliśmy kwestię alkoholu, drink barów, atrakcji dla gości. Także pewnie jeszcze trochę takich tematów będzie do poruszenia tutaj na kanale. Jeżeli macie jakieś pomysły, jakieś tematy, które chcielibyście, abym poruszyła w osobnych filmach, bo też te ślubne vlogi, wiecie, nagrywałam, ale w momencie, kiedy dopiero widzę cały materiał w całości i siadam do montażu, to widzę tak naprawdę, co nadaje się do pokazania na kanale, co tworzy jakąś spójną całość, a co jest taką, wiecie, pojedynczą, kilkuminutową wrzutką, która tak naprawdę nie znajdzie miejsca w żadnym vlogu do pokazania, także być może takie filmy jeszcze dogram, już poza tymi vlogami ślubnymi, a vlogi ślubne na pewno dotyczyć będą sukni ślubnej, a tak naprawdę trzech, które rozważałam. Na pewno będą dotyczyć miejsca, będzie taki vlog przywitalny. Myślę też, że będzie film o takich wszystkich gadżetach, które gdzieś tam się przydają, a o których bardzo często zapominamy, jeżeli chodzi o dzień wesela i o takie właśnie, powiedzmy, atrakcje, udogodnienia dla gości. Myślę też, że będzie film o muzyce, bo ten temat Was interesował i wydaje mi się, że nagrywałam o tym vloga.
I później chyba zrobimy po prostu serię Q&A, w których będę odpowiadała na Wasze pytania o konkretne tematy, czyli na przykład na temat mojej garderoby, na temat garderoby Karola, na temat właśnie atrakcji, jakichś gadżetów i tak dalej, podpowiedzi i myślę, że to też się sprawdzi i Wam przyda. Oczywiście nie będę wchodziła w tematy super, super, super prywatne, o ile w ogóle mogę tak powiedzieć, mówiąc o moim ślubie i weselu. Natomiast na pytania, na które nie będę chciała odpowiadać, po prostu odpowiadać nie będę. Znacie mnie, wiecie jak jest. Natomiast powiem Wam tyle, ile będę w stanie, ile będę mogła, aby Wam po prostu pomóc i podpowiedzieć, bo to też nie chodzi o to, aby tutaj się zagłębiać w różne szczegóły, szczególiki, które nie mają dla Was znaczenia i są po prostu zaspokojeniem Waszej ciekawości, a nic nie wniosą do Waszego życia, w żaden sposób Wam nie pomogą. Takich rzeczy zdradzać nie będę, natomiast tam, gdzie mogę Wam podpowiedzieć jakieś takie, wiecie, protipy, jak na przykład to, że moja suknia ślubna kosztowała 180 zł, to oczywiście tym się chętnie z Wami podzielę. Ale już widzę, że gadam o wszystkim i o niczym, także ten film miał być takim przywitaniem z Wami po dłuższej przerwie i zapowiedzią nowej serii na moim kanale i zachęceniem Was do zadawania pytań, zostawiania komentarzy, jeżeli o ślubie i o tej całej serii chcecie posłuchać jeszcze więcej. Także dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się niedługo na moim kanale w kolejnych filmach o ślubie i weselu. Zapraszam!